Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku Idioms Secret Wisdom będziemy przyglądać się idiomom związanym z domem. Jak wiadomo, dom to rzecz święta, co potwierdza znane porzekadło An Englishman's home is his castle. Nieco zbliżone do buńczucznego polskiego określenia szlachcic na zagrodzie równy wojewodzie. Nic więc dziwnego, że właściwie każdemu człowiekowi przywiązanie do domu doprowadziło do powstania serii idiomów i powiedzonek właśnie z domem związanych. Najbardziej klasycznym przykładem jest home sweet home, czyli innymi słowy nie ma jak w domu. Oraz stanowiące właściwie jego przeciwieństwo home is where the heart is, co w dosłownym znaczeniu oznacza to serce decyduje, które miejsce właściwie staje się moim domem. Polecam je wszystkim wagabundom, podróżnikom, ludziom jeżdżącym za pracą i całej reszcie Rolling Stones naszych czasów. Nieco bardziej poręcznym w codziennym użytkowaniu wyrażeniem jest to go home, które oznacza po prostu iść do domu albo trafić w sedno, zostać dobrze wycelowanym. Używamy go w odniesieniu do słów bądź argumentów stosowanych w dyskusji. Przykładowo, at first John was opposed to the idea of moving to France, but his wife's logical arguments went home and he agreed. Podobnym, ale nieco mocniejszym wyrażeniem jest hit home, bądź nawet strike home, oznaczającym trafić w sedno, przekonać bądź udowodnić coś nieprzyjemnego. Posłuchajcie. I couldn't stand all that criticism, but it finally hit home and I started to change my behavior. Wokół słowa house również powstało kilka wyrażeń, z których najciekawsze to nieco zagadkowe to get on like a house on fire. Pojęcie to może budzić złe skojarzenia, bo przecież chyba nie ma nic gorszego niż płonący dom. A tymczasem oznacza ono znakomicie się dogadywać, bez trudu znajdować wspólny język i tak dalej. Na przykład Jack and Tom have completely different characters, but they get on like a house on fire and they spend lots of time together. Zajrzyjmy jeszcze na moment do wnętrza domu i sprawdźmy, czy i tam możemy się czegoś nauczyć. Bez problemu. Pojęcie to drive somebody up the wall, czyli wpędzać kogoś na ścianę, to bardzo dobry, bardzo obrazowy odpowiednik polskiego denerwować bądź irytować. Can you turn that music down? It's really driving me up the wall. Jeszcze bardziej obrazowym pojęciem, wręcz rodem z kreskówki, jest To hit the roof, bądź nawet to go through the roof, co tłumaczymy z kolei jako nagle wpaść w złość. Wyobraźcie sobie postać z kreskówki, która wścieka się do tego stopnia, że przebija głową dach. When my dad saw my school certificate, he almost went through the roof. Dobra, może już dosyć, bo dojdziecie do wniosku, że z chwilą przekroczenia progu domu idiomy nabierają złego charakteru. No i tak chyba rzeczywiście jest, na co dowodem może być idiom skeleton in the cupboard, czyli szkielet w szafie. Tym idiomem określa się mroczny sekret, który rodzina stara się ukryć ze wszystkich sił. Dobre, prawda? Okej, czas już chyba na zmianę tematu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.